Nienawidzę świata, już przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból. Nienawidzę świata, już przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból.
Nienawidzę życia za przelaną krew niewinnych, odkąd ich litry krwi wypełniają te baryki. Ich rodzin łzy zgaszą zapał do polityki tych wszystkich, którzy myślą, sojusz przyniesie korzyści. Czy to stabilizacja, czy amputacja szczęścia? W tej walce przeciw przemocy musisz dziś wybierać. Ja wybrałem już i czekam na ciebie teraz. Krzykiem nie stopimy stal na moździerzach. Nienawidzę życia za neofaszyzm w moim kraju, depczący pamięć o kilku milionach Polaków, którzy plując na swastykę dusili się od gazu. Dzisiaj patriotyzm ma na karku ślady od glanów. Te szwadrony Wszechpolaków błądzą, w ideologiach sieją zamęt taki sam, jaki mają w głowach. Ksenofobia, szukanie wroga w innych narodach, wszystko po to, żeby tylko ukryć obłęd w oczach. Nienawidzę życia za trzecią wojnę. Początek to moment, w którym z dwóch wież wyskakiwano z okien. To moment, w którym człowiek stracił rozsądek, zabijając w zgodzie z Bogiem na podstawie świętych książek. Powiedz, jak można wierzyć w ludzkie prawa, skoro argumentem w sporze jest bomba nuklearna, skoro większy wpływ ma silniejsza gospodarka. Jaki wybór ma dzisiaj kraj trzeciego świata?
Nienawidzę świata, już przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból. Nienawidzę świata, już przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból.
Nienawidzę życia za oczy głodnego dziecka, za strach w jego sercu i karabin w jego rękach, za nadwyżkę militarną i deficyt lekarstw. Na zmiany trzeba czekać, proszę, AIDS nie zwleka. Zalewa świat fala obojętności. Kolejny konflikt zbrojny, uczniowie palą szkoły. Nie gonią za piłką, gonią, by kogoś dobić, pakując zamiast książek magazynki do torby. Nienawidzę życia za te święte elity, które akceptują radio księdza nacjonalisty. Czemu Kościół katolicki promuje antysemityzm? Słucham, będę konfesjonałem waszych myśli. Pijcie dalej ten kielich na wieczerzy kłamstwa. Ja znam prawdę, ale nie znam kąta tego radia. To czysta prawda, nie taka jak wasza propaganda. Życie nauczyło mnie omijać ten banał. Nienawidzę życia za wykorzystywanie kobiet, które zamiast miłości czują, że żyją z Alfonsem. Pobite, zniszczone, odrzucone. Powiedz, ile instytucji w Polsce rozwiąże ten problem. Kto wie?
Ile zniesie matka, żeby ochronić dziecko przed ciosem pijaka? Ten zdaje sobie sprawę, że życie to nie farsa i pójdzie za moim głosem, nienawidząc świata.
Nienawidzę świata już, przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból. Nienawidzę świata już, przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból. Nienawidzę świata już, przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból. Nienawidzę świata już, przestaję wierzyć w cud i pytam, gdzie jest Bóg, który uśmierci ból.